Siemaneczko widzowie, mamy niedzielę, godzinę siedemnastą, a to oznacza, że nadszedł czas na nowego Motonewsa. A w nim porozmawiamy sobie o możliwej nadchodzącej aferze Dieselgate dwa zero, o zaskakująco wysokiej cenie nowego Mercedesa C L A, o tym, jak Chińczycy chcą zdominować europejski rynek motoryzacyjny, czy o nowych doniesieniach na temat elektrycznego Ferrari. No i jeszcze o tym, że detektyw Rutkowski podobno, i tutaj zaznaczam, podobno kupił swojej żonie Ferrari S F dziewięćdziesiąt. To oczywiście tylko część tematów, które pojawią się w dzisiejszym odcinku, więc nie przedłużam już i zaczynamy. A na początek porozmawiajmy sobie o czymś, co może się przerodzić w nową aferę Dieselgate. W ramach przypomnienia, Dieselgate to określenie popularnej afery, która wybuchła w dwa tysiące czternastym roku wokół samochodów z silnikami diesla od koncernu V A G. Wówczas okazało się, że jedenaście milionów aut tej grupy przekracza czterdziestokrotnie normy emisji tlenków węgla. Okazało się również, że Volkswagen wykorzystywał oprogramowanie do jednostek sterujących silnikiem, które wykrywało warunki testowe, podczas których to normy emisji były spełniane, mimo że w warunkach rzeczywistych te normy były czterdziestokrotnie przekroczone. Teraz natomiast wygląda na to, że ciemne chmury nadciągają nad marki Mercedes, Nissan, Ford, Renault oraz Peugeot i Citroën. Choć według agencji Reutersa w skandal zaangażowane mogą być również marki B M W, a także Opel. Zarzuty w stosunku do tych producentów są zasadniczo dokładnie takie same jak te, które niegdyś zostały postawione Volkswagenowi. Volkswagen dość szybko przyznał się do wykorzystywania oprogramowania, które zakłamywało te wyniki testów, a żaden z pozostałych producentów natomiast jeszcze tego nie zrobił, mimo że brytyjscy prawnicy, którzy zajmują się prowadzeniem tej sprawy, twierdzą, że dowody są niepodważalne. Tak naprawdę już na ten moment zgłosiło się jeden i sześć dziesiątych miliona właścicieli felernych samochodów, a łączna kwota roszczeń przekracza osiem miliardów dolarów. Więc jeśli sąd wyda wyrok nieprzychylny tym producentom aut, to będą mieli problem. Przynajmniej problem finansowy, a już i tak mają różnego rodzaju problemy finansowe związane przede wszystkim z no, nie idącą po myśli elektryfikacją oraz z chińskimi samochodami, które zalewają nasz rynek. A teraz, moi drodzy, nowe doniesienia na temat Toyotki M R dwa, którą, przypominam, to wy wybraliście jako nowy projekt na naszym kanale, który realizujemy wspólnie z marką Rankomat kropka p l. Jeśli nie wchodziliście w ostatnim czasie na stronę rankofura kropka p l, to z dużym prawdopodobieństwem nie widzieliście jeszcze najnowszego materiału z tym samochodem. A w nim Toyotą zajął się poczciwy Krzychu, który tak naprawdę przeprowadził większość planowanych modyfikacji M R dwa.
Fura dostała nowy układ wydechowy, zawieszenie gwintowane, no i oczywiście koła. A wiadomo, że koła są niczym dobra biżuteria i dobre buty u kobiety i potrafią całkowicie odmienić wygląd auta. Jakie dokładnie koła zostały wybrane, to wpadajcie na rankofura kropka p l i wbijajcie na nowy odcinek Poczciwego Krzycha, by to sprawdzić. A ja w ogóle, słuchajcie, nie mogę wam jeszcze na tym etapie powiedzieć wszystkiego, ale zapewniam was, że warto jest śledzić ten projekt i myślę, że jeszcze wspomnicie moje słowa. No i przy okazji warto jest też ubezpieczyć auto korzystając z rankomat kropka p l, bo korzystając z naszego linku możecie zgarnąć cashback w wysokości stu złotych, więc sprawdzajcie opis tego filmu. A teraz pozwólcie, że zaprezentuję wam jedną z przyczyn, dla których europejska motoryzacja nie ma się dobrze i przy okazji coś, co moim zdaniem absolutnie nie będzie sprzedawało się dobrze. Czyli nowego Mercedesa C L A. Auto, które póki co zadebiutowało na naszym rynku w wersji wyłącznie elektrycznej. No i niedawno producent zorganizował premierę bazowej wersji C L A dwieście, która ma relatywnie niewielką baterię o pojemności pięćdziesięciu ośmiu kilowatogodzin i która miała przede wszystkim kusić klientów atrakcyjną ceną. No i cóż, wychodzi na to, że według Mercedesa dwieście dziewięć tysięcy dziewięćset złotych za bazową wersję ich elektrycznego auta, które ma dwieście dwadzieścia cztery konie mechaniczne, to dobry deal. Mniej więcej za taką samą kasę można dostać większą, praktyczniejszą, bazowo zdecydowanie lepiej wyposażoną i moim zdaniem ładniejszą Teslę Model trzy w wersji Long Range, która ma czterysta czterdzieści koni mechanicznych i nawet nie będę tutaj robił żadnego porównania z chińskimi samochodami i ich cenami, bo idąc tak głęboko w las, dysproporcja zrobiłaby się kosmiczna. I oczywiście ja mam świadomość tego, że Mercedes to przecież marka premium, natomiast model C L A, będący jednym z tych najbardziej podstawowych w gamie tego producenta, który wedle ich miał się stać elektrycznym samochodem dla ludu, no nie ma prawa się nim stać, a przynajmniej nie z tym cennikiem i nie z tą aparycją. Za to są kolejne przesłanki, które mogą sugerować, że chińskie samochody będą coraz to mocniej wojować na europejskim rynku. Konkretniej mówiąc, widoczna jest bardzo mocna ekspansja marki B Y D, która, wierzcie lub nie, jest aktualnie czwartą największą motoryzacyjną marką na świecie. Przed nią znajduje się tylko Toyota, Volkswagen i Ford. Jasne, póki co auta B Y D stanowią zaledwie jeden procent europejskiego rynku motoryzacyjnego, natomiast z roku na rok ta marka notuje potężne przyrosty sięgające nawet dwustu osiemdziesięciu procent w zależności od porównywanego okresu. Chińskie samochody z założenia przede wszystkim mają zachęcać do zakupu swoją ceną, co niestety zostało nieco utrudnione w momencie, gdy Europa nałożyła cła na samochody importowane na nasz kontynent ze wschodu. Natomiast B Y D ma plan, by te ceny obniżyć, stawiając U nas aż trzy fabryki. Jedna z nich powstaje już na Węgrzech i ma zostać otwarta w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W tym samym roku otwarta ma być także fabryka w Turcji, a w dalszej perspektywie na horyzoncie jest jeszcze Hiszpania. Taki zabieg produkcji chińskich samochodów w Europie sprawi, że chiński producent nie będzie już musiał płacić dodatkowego cła. Co za tym idzie, jego koszta zostaną obniżone i obniżone zostaną także i ceny sprzedaży ich samochodów. Co za tym idzie, w finalnym rozrachunku taki zabieg będzie się zasadniczo opłacał wszystkim. Wszystkim poza europejskimi producentami aut. A w ogóle to słuchajcie, na naszym sklepie wwitwear pojawił się nowy produkt, którym są skarpety. Ci z was, którzy nas spotkali w tym roku na eventach motoryzacyjnych, już mogą je mieć, natomiast dopiero teraz odpalamy ich sprzedaż online. Jakościowo są naprawdę kozackie, więc zachęcam do sprawdzenia. Oprócz tego nadal trwa sprzedaż naszej kolekcji F*CK Ugly Cars dwa z biednym B M W E czterdzieści sześć Compact, które zostało zmiażdżone. Więc jeśli tu jeszcze chcielibyście się załapać na bluzę bądź też t-shirt, to jeszcze macie szansę. A wracając jeszcze do problemów europejskich samochodów na naszym rodzimym rynku, to sytuacja u nas w Polsce również nie wygląda zbyt ciekawie, ponieważ program dopłat do samochodów elektrycznych, nasz e-auto, do niedawna jeszcze zakładać miał, że dopłaty nie dotyczyć będą samochodów, dla których naliczony został podatek celny. To oczywiście miałoby oznaczać koniec dopłat do chińskich samochodów, czy tak naprawdę wszystkich samochodów produkowanych gdziekolwiek poza Europą. Coś takiego zdecydowanie ułatwiłoby żywot europejskich producentów w Polsce, natomiast finalnie klamka zapadła i tak się nie stanie. Z ciekawostek to do tej pory złożonych zostało już ponad szesnaście tysięcy wniosków o dopłaty o łącznej wartości ponad pięciuset milionów złotych. Czy takie wsparcie dla samochodów elektrycznych z ekologicznego punktu widzenia rzeczywiście ma sens? Tu można mieć pewne wątpliwości. Wątpliwości natomiast nie ma, jak chodzi o to, czy paliwa E dziesięć mają ekologiczny sens. Przypomnijmy, że tak naprawdę z konieczności spełnienia unijnych norm paliwowych ten rodzaj benzyny zawierający dziesięcioprocentowy udział biokomponentów został wprowadzony w wielu europejskich krajach, w tym również w Polsce. No i pierwotne założenia były takie, że jako iż bioetanol powstaje z roślin, które przecież pochłaniają dwutlenek węgla z atmosfery, to posłowie Europarlamentu mogą sobie przybić piątkę dzięki temu, że w wirtualny sposób neutralizują emisję C O dwa. Na papierze wszystko niby wygląda całkiem nieźle, natomiast okazuje się, że produkcja biopaliw na całym świecie powoduje emisję dwutlenku węgla o szesnaście procent większą niż produkcja tradycyjnych paliw kopalnych. Może nie będę zagłębiał się we wszystkie tajniki tego, w jaki sposób to zostało wyliczone, ale temat jest związany z wylesianiem naszej kochanej ziemi po to, by gospodarować tereny pod uprawy. Do tego jeszcze pojawiły się głosy krytykujące całe to zagadnienie biopaliw związane z wykorzystywaniem wody do podlewania roślin, które później wykorzystywane są do produkcji tych biopaliw, co zagraża neutralności klimatycznej. No i powiem wam, że tak naprawdę jakby się wczytać w te wyniki badań, to nie wygląda to dobrze. I tak mam wrażenie, że organizacja Transport and Environment, dla której te badania były wykonywane, pominęła jedną ważną kwestię, a mianowicie biopaliwa mają mniejszą gęstość energetyczną niż tradycyjne paliwa kopalne. Co za tym idzie, samochody jeżdżące na takiej benzynie E dziesięć zużywają więcej litrów na każdych sto kilometrów niż samochody jeżdżące na tradycyjnej benzynie dziewięćdziesiąt pięć. I powiem wam, że mając to wszystko na uwadze, to te wszystkie rozwiązania Unii Europejskiej, które mają sprawić, że wspólnie uratujemy planetę Ziemię, jeżdżąc bardziej ekologicznymi samochodami, no nie są tymi rozwiązaniami, ani nie sprawiają, że te auta są faktycznie bardziej ekologiczne. Mimo to producenci, prawdopodobnie zmuszeni przez przepisy, i tak podążają ścieżką między innymi elektryfikacji. I do tych producentów już wkrótce dołączy Ferrari, które zaprezentowało produkcyjną wersję podwozia i istotnych komponentów napędu, które wkrótce wylądują w ich modelu Elettrica. Wiemy już, że na pewno będzie to najcięższe Ferrari w historii, ponieważ Włosi już teraz ogłosili, że auto ważyć będzie jakieś dwa tysiące trzysta kilogramów. I sytuacji nie poprawia tutaj ani rozkład masy na poziomie czterdzieści siedem do pięćdziesięciu trzech, ani łączna moc czterech silników elektrycznych wynosząca tysiąc koni mechanicznych. Ferrari chwali się, że podwozie jest wykonane w siedemdziesięciu procentach z aluminium pochodzącego z recyklingu. Oprócz tego Włosi stworzyli swój wewnętrzny dział, który opracowuje rozwiązania technologiczne do samochodów elektrycznych, co ma chronić charakter i wrażenia z jazdy charakterystyczne dla aut tej marki. Stworzenie elektrycznego modelu już samo w sobie dosyć mocno zaburzy ten charakter, no i zastanawiam się w ogóle, czy te starania Włochów w jakikolwiek sposób będą zauważalne przy finalnym produkcie, no ale jednocześnie powiedzmy, że z marketingowego punktu widzenia brzmi to całkiem nieźle. Jednocześnie Ferrari zapowiada, że model Elettrica to nie jest zapowiedź nowego kierunku rozwoju marki, a jedynie uzupełnienie gamy modelowej. Docelowo Włosi chcą produkować czterdzieści procent samochodów typowo spalinowych, czterdzieści procent samochodów hybrydowych i dwadzieścia procent elektryków.
Gdzie mam wrażenie, że te dwadzieścia procent to dużo i ciekaw jestem, czy Włochom rzeczywiście uda się zrobić coś, co sprawi, że będą sprzedawali aż dwadzieścia procent aut na prąd. A skoro już mowa o takim eksperymencie społecznym jak elektryczny Ferrari, to porozmawiajmy o czymś, co mamy nadzieję, że jest eksperymentem społecznym, albo raczej o kimś. Czyli o Krzysztofie Rutkowskim, najbardziej popularnym polskim detektywie, który wedle licznych nagłówków w mediach w ostatnim czasie kupił swojej żonie Ferrari S F dziewięćdziesiąt. A przynajmniej taki oto komunikat wystarczył, by media podchwyciły ten temat.
A ja odebrałem przed chwilą moją ukochaną żonkę, oczywiście ze Sri Lanki. Z Colombo przyleciała do Polski. I od razu, i od razu z paszportem koloru czerwonego. Kwiaty czerwone, no i oczywiście co? I Ferrari jest również czerwone. Co wy na to? Czy też tak witacie swoje żony?
No i pomijając ogólny sposób przekazu i taką manierę, która bije od tego materiału, to nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale skupiając się na faktach, nigdzie wprost nie padło tutaj, że to Ferrari widoczne na filmie zostało kupione. Co prawda głupim byłoby flexowanie się rzekomym zakupem, oparte tak naprawdę na niedopowiedzeniach, ale biorąc pod uwagę świat show biznesu, to chyba nic mnie tutaj nie zaskoczy. Tym bardziej, że nie można powiedzieć z pełnym przekonaniem, że reputacja pana Rutkowskiego jest czysta jak diament, a obserwując styl i sposób bycia tego człowieka, to nawet nie wiem jak, nie mam słów, by jakoś trafnie tę sytuację skomentować, ale obserwując to, co się tam dzieje w tym uniwersum, mam wrażenie, że żyjemy w symulacji. A teraz porozmawiamy sobie o czymś nieco mniej kontrowersyjnym, czyli o nowym graczu w segmencie super samochodów. A jest nim marka Capricorn, która niedawno pochwaliła się swoim modelem zero jeden Zagato. Zanim przełączycie tego newsa, od razu was uspokajam, to nie jest kolejny samochód elektryczny. Do napędu służy tutaj doładowany kompresorem silnik pięć dwa V osiem konstrukcji Forda, generujący dziewięćset koni mechanicznych i około tysiąca newtonometrów. Te parametry zaś przenoszone są na tylną oś za pośrednictwem manualnej, tutaj uwaga, pięciobiegowej skrzyni biegów. Do tego mamy tutaj masę na poziomie tysiąca dwustu kilogramów i deklarowany czas do setki, który ma nie przekroczyć trzech sekund. W środku pojawiły się skóra, alkantara, tytan, aluminium i włókno węglowe, więc jest surowo, jest klasycznie i zdecydowanie nie jest plastikowo. Jeśli teraz natomiast zastanawiacie się, no okej, wszystko spoko, ale pytanie, kto kupi taki super samochód od jakiejś firmy, która jest no-name'em, to muszę tutaj co nieco naprostować.
Capricorn Group to niemieckie studio projektowe, które zajmowało się tworzeniem ultralekkich elementów do samochodów takich jak chociażby Bugatti Veyron, Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder czy McLaren P jeden. Historia firmy sięga tak naprawdę tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku i po latach zbierania doświadczeń w końcu zdecydowali się, by stworzyć swój własny samochód. Samochód, który ma powstać w ilości dziewiętnastu egzemplarzy, a cena każdego z nich wszem i wobec została ogłoszona publicznie i wynosić ma dwa miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy euro. Plus do tego oczywiście wszelkie podatki. Firma Capricorn twierdzi swoją drogą, że jest w stanie produkować sto do nawet dwustu samochodów w skali roku, ale póki co ten potencjał produkcyjny zachowują sobie na przyszłość. A to oznacza, że mają w planie jakieś kolejne samochody i szczerze to im kibicuję, bo zero jeden Zagato wygląda naprawdę nieźle i dawno już w segmencie super samochodów nie pojawił się jakiś nowy gracz, który jakoś solidnie by namieszał. I na tej też informacji kończymy dzisiejszego Motonewsa. Ja wam bardzo pięknie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, by zajrzeć na w w witwear kropka p l. Trzymajcie się, na razie.